Młot sędziowski uderzył raz, odbijając się echem w wojskowym sądzie. Siedziała tam oskarżona o kradzież honoru, jej mundur pozbawiony odznaczeń. Jej medale uznano za tanie podróbki. Prokurator uśmiechał się pewnie, przekonany, że obnaży ją jako oszustkę. Galeria szeptała, głodna upokorzenia, gotowa patrzeć, jak kolejna pretendentka upada. Ale nikt w tej sali nie wiedział, że sprawa zaraz przyjmie obrót, którego nikt się nie spodziewał, ponieważ prawda nie była ukryta w jej zeznaniach ani nawet w jej aktach. Prawda szła korytarzem Białego Domu, zmierzając prosto do tej sali sądowej. A kiedy drzwi się otworzyły, wszystko prokuratura, dowody, założenia sędziego miało zostać wywrócone do góry nogami. Myśleli, że zaraz skażą kłamczynię. Zamiast tego mieli odkryć, że najwyższy urząd w państwie czekał na ten moment od lat. Sala sądowa pachniała lekko starym drewnem i deszczem. Burza nadciągnęła z nad Pacyfiku, smagając bazę morską wiatrem, który trząsł oknami, ale wewnątrz izby trybunału panował żar gorętszy niż w piecu. Porucznik Cara Wyn siedziała samotnie przy stole obrony, jej dłonie spoczywały spokojnie na kolanach, choć na nadgarstkach widniały blade blizny, których nikt nie zauważył. Wyglądała nie na miejscu, ubrana w standardowy mundur służbowy marynarki, ale pozbawiony wszelkich insygniów. Jej wstążki usunięto, odznaczenia skonfiskowano jako dowody. Naprzeciwko niej komandor Hale, prokurator, uśmiechał się już jak człowiek, który wygrał, zanim gra się rozpoczęła. Był barczysty, schludny, typ oficera, który nigdy nie przegrywał spraw. Jego stos akt był starannie ułożony, pełen zapisów służby i list personelu, które miały udowodnić jedno. Cara Wyn nigdy nie była tym, kim twierdziła, że jest. Kolejna oszustka! Mruknął ktoś w galerii, wystarczająco głośno, by usłyszała. Udaje, że była w walce. Żałosne! Cara nie zareagowała. Dawno nauczyła się, że milczenie jest ostrzejsze niż protest. Pułkownik Davenport, sędzia przewodniczący, zastukał piórem w akta i odchrząknął. Ten trybunał jest teraz w sesji. Sprawa Stanów Zjednoczonych przeciwko porucznik Carze Wyn. Zarzuty. Podszywanie się pod Navy SEAL, fałszowanie zapisów wojskowych i nieuprawnione noszenie odznaczeń, w tym Srebrnej Gwiazdy. Słowa zawisły ciężko w powietrzu. Komandor Hale wstał, jego głos gładki i pewny.
Wysoki sądzie, to prosta sprawa. Oskarżona uczestniczyła w wydarzeniach dla weteranów, twierdząc, że służyła w operacjach specjalnych, sugerując nawet udział w misjach tajnych. Pojawiała się na zdjęciach z medalami, których nie zdobyła. Próbowała uchodzić za kogoś, kim nie jest. Za wojowniczkę. Dowody pokażą, że jej służba to 4 lata pracy w logistyce. Nic więcej. Poirytowane pomruki zgody rozeszły się po sali. Cara siedziała nieruchomo, jej oczy utkwione w słojach stołu przed nią. Spodziewała się tego. Ostrzegano ją, że ten dzień nadejdzie. Pierwszy świadek, emerytowany Marines, złożył przysięgę i wskazał na nią. Powiedziała nam, że tam była. Jemen 2019. Opisała operację, jakby była jej częścią. Niemożliwe. Wszyscy wiemy, że żadna kobieta nigdy nie brała udziału w takich misjach. Sprzeciw. Mruknął jej obrońca z urzędu półgębkiem. Ale nawet on brzmiał, jakby nie wierzył w jej sprawę. Był młody, nerwowy, prawdopodobnie przydzielony do tej obrony, a nie wybrany z wyboru. Sędzia machnął ręką. Oddalony, kontynuuj. Kawałek po kawałku prokuratura budowała swoją sprawę jak mur z cegieł. Jej oficjalne akta wyświetlono na dużym ekranie. Cara Wynn zaciągnęła się w 2012, zwolniona w 2016, specjalista do logistyki. Bez tur bojowych, bez szkolenia w operacjach specjalnych, bez odznaczeń poza medalem osiągnięć marynarki. Akta wyglądały obciążająco. Były obciążające. Hale podniósł zdjęcie Cary stojącej na małym wydarzeniu dla weteranów z błyszczącą srebrną gwiazdą na kurtce. Ten medal, powiedział triumfalnie, to replika dostępna online za $49. Nosiła go publicznie, by zyskać wiarygodność, na którą nie zasługuje. Galeria poruszyła się z obrzydzeniem. Niektórzy kręcili głowami. Inni szeptali słowa jak hańba i oszustka. Przez to wszystko Cara siedziała idealnie nieruchomo. Burza na zewnątrz szalała coraz mocniej, grzmoty pękały jak salwy artylerii. W końcu pułkownik Davenport pochylił się do przodu. Porucznik Wynn, czy ma pani coś do powiedzenia na swoją obronę? Sala zwróciła się ku niej. Cara podniosła oczy, spokojna, opanowana. Odezwała się tylko raz. Jej głos równy. Moje akta służby mówią same za siebie. Śmiech wybuchł w galerii. Okrutny, gorzki dźwięk. Komandor Hale uśmiechnął się, wyczuwając, że zwycięstwo jest jego.
Ale wtedy drzwi z tyłu sali sądowej otworzyły się. Niedelikatnie, zdecydowanie. Dwóch mężczyzn w garniturach weszło. Ich słuchawki błyskały pod ostrym światłem. Tajna służba. Szepty ustały natychmiast. Trzeci mężczyzna wszedł za nimi. Starszy, pewny, taki, którego obecność uciszała salę bez słowa. Pułkownik Davenport wstał w szoku. Prezydent Stanów Zjednoczonych właśnie wszedł do sali sądowej. Burza na zewnątrz zamilkła na jedną niemożliwą chwilę, jakby cały świat wstrzymał oddech. Ciężkie dębowe drzwi zamknęły się za agentami tajnej służby z głuchym łoskotem, który zdawał się rezonować w każdej piersi w sali. Przez chwilę nikt się nie poruszył. Prezydent Jonathan Reeves podszedł do przodu, jego wypolerowane buty odbijały się echem od podłogi izby trybunału. Jego obecność wypełniała przestrzeń w sposób, którego żaden mundur ani medal nie mogłyby. To nie był starannie zaaranżowany występ polityka. To było celowe, niezapowiedziane i całkowicie rozbrajające. Panie prezydencie, zaczął pułkownik Davenport. Jego głos załamał się, gdy próbował odzyskać panowanie nad sobą. Pułkowniku, przerwał Reeves, jego ton spokojny, ale absolutny. Proszę usiąść. Pułkownik usłuchał bez wahania, jego twarz blada. Cała galeria, marynarze, marines, emeryci, agenci NCIS, nawet komandor Hale, zamarła w miejscu. Cara Wynn również się nie poruszyła, ale po raz pierwszy od rozpoczęcia postępowania jej oczy przesunęły się z stołu na mężczyznę zbliżającego się do ławy sędziowskiej. Prezydent Reeves odwrócił się, jego ostre spojrzenie padło na komandora Hale'a. Ten proces, proszę mi go wyjaśnić. Hale przełknął ślinę, jego wcześniejsza pewność siebie zachwiała się, ale nie zniknęła. Panie prezydencie, oskarżona, porucznik Wynn, paradowała z fałszywymi twierdzeniami o służbie. Przedstawiała się jako Navy SEAL. Nosiła odznaczenia, których nie zdobyła, hańbiąc tych, którzy na nie zasłużyli. Dowody są przytłaczające. Reeves słuchał w milczeniu, po czym spojrzał na Carę. Spotkała jego spojrzenie bez mrugnięcia. Porucznik Wynn, powiedział, jego głos teraz łagodniejszy, ale rozchodzący się po cichej izbie. Czy wie pani, dlaczego tu jestem? Nie, sir, odpowiedziała równo. Prezydent sięgnął do kieszeni płaszcza i wyjął aksamitne etui, zniszczone, ale nie do pomylenia. Położył je na biurku sędziego i otworzył, ukazując srebrną gwiazdę, ale nie byle jaką srebrną gwiazdę. Ta miała specyficzny grawer, datę i tajny kod operacyjny. Galeria wybuchła szeptami. Davenport uderzył młotkiem. Cisza.
To, powiedział Reeves, jego głos znów stanowczy, jest medal, porucznik Wynn. Przyznany podczas tajnej ceremonii, w której uczestniczyłem tylko ja, admirał Taggart i dwóch mężczyzn, których nazwiska nigdy nie pojawią się na żadnej liście. Został wręczony za jej działania podczas operacji w Jemenie, która uratowała nie tylko oficera wywiadu, ale także 30 cywilów złapanych w krzyżowym ogniu. Westchnienia rozeszły się po sali. Komandor Hale zamrugał, wyraźnie zmieszany. Panie prezydencie, z całym szacunkiem, żadna kobieta nigdy nie... Reeves przerwał mu jednym słowem, ostrzejszym niż jakikolwiek młotek. Dość. Podszedł bliżej do Hale'a, jego obecność górowała. To stwierdzenie, komandorze, jest dokładnie powodem, dla którego służba porucznik Wynn była tajna. Nigdy nie twierdziła, że jest SEAL-em. Nigdy nie wypowiedziała tych słów. To inni założyli. Służyła w programie tak wrażliwym, że nawet większość wysokich rangą oficerów nigdy o nim nie wiedziała. Odwrócił się do galerii, jego głos podniósł się z powściąganą siłą. A teraz, z powodu arogancji i ignorancji, została zaciągnięta do tej sali sądowej, oskarżona o oszustwo za mówienie prawdy. Prawdy, której wyjawienia jej zakazano. Cisza. Burza na zewnątrz wróciła, deszcz uderzał w okna jak aplauz, którego nikt nie śmiał wydać. Cara siedziała nieruchomo, jej oddech kontrolowany, ale po raz pierwszy jej dłonie zacisnęły się w pięści na stole. Pułkownik Davenport pochylił się do przodu, jego głos niepewny. Panie prezydencie, mówi pan, że te zarzuty są oddalone? Skutkiem natychmiastowym, powiedział Reeves stanowczo. Ten trybunał jest zakończony. Odwrócił się z powrotem do Cary, jego ton znów złagodniał, prywatny, mimo że cała sala słuchała. Porucznik, dźwigała pani brzemię, o które poprosiło panią to państwo, i zrobiła to pani z honorem. Żałuję, że do tego doszło. Zasługuje pani na więcej niż tajemnica. Zasługuje pani na uznanie. Jej usta rozchyliły się lekko, jakby chciała coś powiedzieć, ale nie odezwała się. Moment był zbyt ciężki, zbyt ostry. Za nimi Hale spróbował ostatniego protestu. Ale sir, jej akta służby były oczyszczone, usunięte, zapieczętowane. Oczy prezydenta zapłonęły na niego. Komandorze Hale, niech to będzie jasne. Jeśli usłyszę, że pan lub ktokolwiek inny ponownie kwestionuje jej honor, pańska kariera zakończy się, zanim atrament wyschnie na pańskim następnym raporcie. Hale osunął się na krzesło, blady i milczący. Reeves gestem wskazał na adwokata Cary, który wyglądał, jakby mógł zemdleć z szoku.
Porucznik Quillin, w ciągu godziny otrzyma pan poprawione akta swojej klientki. Znajdzie pan w nich znacznie więcej niż te, które pokazano tutaj. Odwrócił się do pułkownika Davenporta. Zapieczętujcie tę sprawę. Każde słowo, każdy dokument, każdy zapis. Żadnych dalszych wzmianek bez mojego bezpośredniego upoważnienia. Tak, panie prezydencie, powiedział Davenport szybko, pochylając głowę. Reeves spojrzał na Carę po raz ostatni. Jego głos cichy. Nie jest pani już sama, porucznik. Nie po dzisiejszym dniu. Z tym zamknął metalowe etui, schował je z powrotem do płaszcza i ruszył do drzwi. Agenci tajnej służby ruszyli w idealnej synchronizacji, torując mu drogę. Galeria pozostała w bezruchu, powietrze naładowane niedowierzaniem. Nikt nie mówił, nikt się nie ruszał. Gdy prezydent wyszedł w burzę, błyskawica oświetliła izbę, a Cara po raz pierwszy pozwoliła sobie na najlżejszy uśmiech. Wojna się nie skończyła, ale prawda wreszcie wzięła swój pierwszy oddech. Izba Trybunału była teraz pusta, ostatnie echo młotka dawno ucichło, a jednak cisza wciąż ciążyła. Cara siedziała samotnie przy stole obrony, wpatrując się w słoje drewna. Jakby odpowiedzi na wszystko kryły się w liniach. Jej adwokat z urzędu, porucznik Quillin, stał niezręcznie obok, tasując papiery, których już nie potrzebował. Porucznik, zaczął cicho, nie rozumiem tego wszystkiego. Jeszcze chwilę temu byli gotowi odebrać pani godność i wtrącić do więzienia. A teraz sam prezydent. Zatrzymał się, szukając słów. Kim pani jest? Cara podniosła na niego oczy po raz pierwszy tego dnia. Jej głos był cichy, ale stanowczy. Jestem marynarzem, który wykonywał rozkazy. To wszystko. Rozkazy? Naciskał Quillin. Rozkazy, by co? Udawać? Ukrywać się? Zanim Cara mogła odpowiedzieć, ciężkie drzwi otworzyły się ponownie. Pułkownik Davenport wrócił, jego opanowanie częściowo przywrócone, w towarzystwie dwóch mężczyzn w ciemnych garniturach i kobiety w mundurze marynarki, której same wstążki mogłyby uciszyć salę. Admirał Laurel Taggart, dyrektor programów specjalnych marynarki. Każdy mięsień w ciele Quillina napiął się. Instynktownie stanął na baczność. Porucznik Wyn, powiedziała admirał Taggart, jej ton ostry, ale nie nieuprzejmy. Pójdzie pani z nami. Cara wstała bez wahania. Nie wyglądała na zaskoczoną, jakby czekała na ten moment. Poprowadzili ją przez labirynt korytarzy w głąb bezpiecznego skrzydła bazy, daleko od izby trybunału, aż dotarli do pozbawionego okien pokoju konferencyjnego, gdzie brzęczały elektroniczne środki przeciwdziałania. Rodzaj pomieszczenia, w którym można mówić prawdę bez obawy, że kiedykolwiek wycieknie.
Taggart wskazała jej miejsce. Dwaj mężczyźni w garniturach, ewidentnie oficerowie wywiadu, pozostali na stojąco. Davenport zatrzymał się przy drzwiach, jego rola niejasna. Na stole przed nią leżała teczka z pieczątką Umbra kompartmentowana. Taggart otworzyła ją, ukazując fotografię. Zakurzone alejki w Jemenie, obrazy satelitarne kompleksów, rozmazane ujęcia uzbrojonych mężczyzn, a potem ziarnisty kadr z Carą, ubraną w nieoznakowane lokalne ubrania, z karabinem M4 przewieszonym nisko, jej twarz na wpół w cieniu, ale nie do pomylenia. Quillin wpatrywał się, jego szczęka opadła. To pani! Cara milczała. Taggart przesunęła kolejne zdjęcie. Płonąca kolumna. Na pierwszym planie cywile kucający za przewróconą ciężarówką. I znów Cara, przyczajona z podniesioną ręką, sygnalizująca im ruch. Te nigdy nie miały ujrzeć światła dziennego, powiedziała Taggart, jej głos spokojny, ale po dzisiejszym dniu światło jest dokładnie tym, gdzie nas to zaprowadziło. Davenport odchrząknął. Pan prezydent nakazał oddalenie wszystkich zarzutów, pani admirał. Sprawa zamknięta. Nie, pokręciła głową Taggart. Sprawa skomplikowana. W momencie, gdy prezydent ujawnił jej medal, przestało to być procesem o kradzież honoru. Stało się czymś o wiele większym. Quillin w końcu znalazł głos. Pani admirał, przepraszam, ale muszę zrozumieć. Akta służby mojej klientki pokazują służbę w logistyce, nic więcej. A tu pokazuje mi pani zdjęcia, na których prowadzi cywili z pola walki w Jemenie. W jakim programie brała udział? Dlaczego był ukryty? Pokój zamarł. Dwaj oficerowie wywiadu wymienili spojrzenia, czekając. Taggart splotła dłonie. Oficjalnie porucznik Cara Wyn służyła 4 lata w logistyce. Bezbarwnie. W rzeczywistości była jedną z 16 kobiet wybranych do tajnej jednostki operacyjnej. Nie SEALs, nie Rangers, nie Delta. Coś innego. Nazywaliśmy to projektem Selki. Quillin zamrugał. Selki? Jak w starej mitologii? Mit o kobietach, które żyły jako foki w morzu, niewidoczne, dopóki same nie zdecydowały się ujawnić, wyjaśniła Taggart. Pasowało. Ich misje wymagały poruszania się tam, gdzie mężczyźni nie mogli. Wtopienia się, działania w ciszy tam, gdzie brutalna siła zawodziła. Szkolono je do standardów SEAL, w niektórych przypadkach wyższych. I dlaczego je utajniono? Zapytał Davenport, jego głos pełen ciekawości i niepokoju. Ponieważ świat nie był gotowy, odpowiedziała Taggart bez ogródek.
Oficjalnie żadna kobieta nigdy nie przeszła BUDS. Oficjalnie żadna kobieta nigdy nie została wysłana na operacje specjalne Tier 1. Przyznanie się do tego wywołałoby burzę polityczną, procesy sądowe i medialny szał. Więc program został pogrzebany, ich akta służby oczyszczone, ich medale zapieczętowane. Quillin spojrzał na Carę, próbując to przetworzyć. Więc kiedy ją oskarżali, kiedy wyśmiewali ją w sądzie, nie mogła się bronić. Usta Cary wykrzywiły się w najlżejszy ślad uśmiechu, choć jej oczy pozostały twarde. Dostałam rozkaz, by nigdy tego nie robić. Po raz pierwszy Quillin zrozumiał głębię jej milczenia. To nie była słabość, to była dyscyplina. Posłuszeństwo. Siła. Taggart zamknęła teczkę. Teraz sam prezydent zdmuchnął zasłonę. Prawda nie jest już do opanowania. Davenport poruszył się niespokojnie. Więc co teraz? Oczy Taggart spoczęły na Carze. To zależy od niej. Kraj nie może już zaprzeczać temu, co ona i inne jak ona osiągnęły. Pytanie brzmi, czy przyjmie uznanie, którego kiedyś jej odmówiono, wiedząc, że to zmieni wszystko. Pokój pogrążył się w ciszy. Ciężar wyboru przytłaczał jak burza, która miała się rozpętać. Cara wypuściła powietrze powoli. Po raz pierwszy, odkąd weszła do trybunału, jej głos niósł więcej niż spokój, niósł determinację. Uznanie nie jest dla mnie, powiedziała cicho. Jest dla tych, którzy nigdy nie wrócili do domu. Jeśli ich historie pozostaną wymazane, to nic z tego nie ma sensu. Wyraz twarzy Taggart złagodniał, choć tylko nieznacznie. Więc może nadszedł czas, by świat się dowiedział. Następnego ranka Waszyngton huczał od plotek. Coś zmieniło się z nocy na noc. Niespodziewane przerwanie trybunału przez prezydenta wywołało pogłoski w Pentagonie, prasie, a nawet wśród szeregowych. Nikt nie znał pełnej historii, ale wszyscy czuli, że to coś monumentalnego. Cara siedziała w bezpiecznym pokoju pod Białym Domem. Przed nią stał parujący kubek nietkniętej kawy. Nie spała, nie z powodu strachu, ale z powodu decyzji, którą musiała podjąć. Uznanie czy milczenie, ujawnienie czy wymazanie. Admirał Taggart weszła, w nienagannym mundurze, za nią dyrektor Callaway z wywiadu marynarki. Oboje nieśli grube teczki z dokumentami. Prezydent chce przemówić do narodu dziś wieczorem, powiedziała Taggart bez wstępu. Zamierza potwierdzić, że odznaczone kobiety operatorzy służyły w tajnych rolach przez ostatnią dekadę. Pani będzie twarzą tego objawienia. Szczęka Cary napięła się. Proszą mnie państwo, bym stanęła przed kamerami i zniosła lata tajemnicy.
Calloway pochylił się do przodu. Tajemnica trzymała panią w bezpieczeństwie, ale tajemnica zostawiła panią także bezbronną, pozbawioną świadczeń, oskarżoną o oszustwo, niemal skazaną. To kończy się dzisiaj. Przez długą chwilę Cara nic nie mówiła. Potem sięgnęła do torby i położyła na stole zniszczoną srebrną gwiazdę. Tę, która zdradziła jej tajemnicę w otwartym sądzie. Dobrze, powiedziała w końcu, ale to nie chodzi o mnie. Jeśli przemówię, przemówię za nimi wszystkimi, za tymi, które wciąż żyją i za tymi, których nazwiska nigdy nie zostaną wypowiedziane. Tego wieczoru sala wschodnia Białego Domu wypełniła się reporterami, członkami służb i dygnitarzami. Kamery transmitowały na żywo na cały świat. Prezydent stanął za mównicą, jego wyraz twarzy poważny. Zbyt długo pewne prawdy pozostawały ukryte. Nie z braku odwagi, ale z powodu strachu. Strachu przed polityką, strachu przed tradycją, strachu przed zmianą. Dziś to się zmienia. Gestem wskazał, a Cara weszła z boku. Miała na sobie prostą cywilną kurtkę, nie mundur, ale jej postawa zdradzała dyscyplinę, której żaden cywil nie mógłby pomylić. Sala zamilkła całkowicie. To, kontynuował prezydent, jest porucznik Cara Wyn. Ona i inne jak ona służyły temu narodowi w sposób, o którym większość z was nigdy nie będzie wiedzieć. Działały tam, gdzie oficjalne akta mówiły, że nie mogły. Walczyły w milczeniu, ratowały życia w mroku i dźwigały ciężary, które historia im odmówiła. Westchnienia rozeszły się po tłumie. Błyski fleszy eksplodowały. Niektórzy kręcili głowami w niedowierzaniu. Inni pochylali się do przodu z podziwem. Prezydent podniósł małe etui z mównicy i otworzył je. W środku błyszczała świeżo wybita srebrna gwiazda. Ten medal został przyznany porucznik Wyn za niezwykły heroizm podczas tajnej operacji w Jemenie w 2019 roku. Dziś to odznaczenie nie jest już tajemnicą. Dziś otrzymuje uznanie, na które ona i jej siostry w broni zasłużyły lata temu. Przypiął medal do jej kurtki. Po raz pierwszy Cara pozwoliła sobie na głęboki oddech. Ciężar na jej piersi nie był tylko metalem. To było zadośćuczynienie. Rozległy się brawa, najpierw nieśmiałe, potem grzmiące. Reporterzy wykrzykiwali pytania. Weterani w pierwszym rzędzie wstali i zasalutowali jej. Gdy hałas w końcu ucichł, Cara podeszła do przodu. Jej głos był spokojny, rozchodząc się nie tylko po sali, ale przez każdą transmisję. Nigdy o to nie prosiłam, zaczęła.
Nigdy nie chciałam być w centrum uwagi. Mój zespół i ja służyłyśmy, ponieważ było to konieczne, ponieważ ludzie nas potrzebowali, a nie dlatego, że ktoś obiecał uznanie. Przez lata nosiłam ten medal w milczeniu, ukrywając, kim byłam. I w tym milczeniu niemal straciłam siebie. Jej oczy przesunęły się po sali. Nie chodzi o to, by udowodnić, że kobiety należą do operacji specjalnych. Udowadniamy to każdą misją. Chodzi o uznanie prawdy, by nikt, kto służył w milczeniu, nigdy więcej nie został nazwany oszustem. Zatrzymała się, jej spojrzenie niezachwiane. Prawdziwymi bohaterami są ci, którzy nigdy nie wrócili do domu. Dziś wieczorem pamiętajcie o ich poświęceniu. Wypowiedzcie ich imiona, jeśli je znacie. A jeśli nie, wiedzcie, że istnieli, krwawili, dali wszystko i zasługują na pamięć. Sala znów zamilkła, tym razem nie z niedowierzania, ale z szacunku. Gdy Cara cofnęła się, prezydent położył dłoń na jej ramieniu. Witaj w domu, porucznik, Bagiej powiedział cicho. Słowa nieprzeznaczone dla kamer, ale wychwycone przez każdy mikrofon. Tego wieczoru nagłówki zapłonęły. Tajni żołnierze. Prezydent potwierdza tajne operatorki. Od oskarżonej do uhonorowanej. Prawda porucznik Wyn ujawniona. Srebrna gwiazda w świetle reflektorów. Medal, który nazwano fałszywym. W całym kraju weterani, którzy wątpili w nią, siedzieli teraz w milczeniu, ponownie rozważając wszystko. Rodziny kobiet, które kiedyś po prostu zniknęły na niejasnych stanowiskach, płakały cicho, w końcu rozumiejąc dlaczego. A w cichym mieszkaniu, daleko od kamer, Cara położyła nową srebrną gwiazdę obok starej, zmatowiałej i błyszczącej, przeszłości i teraźniejszości. Po raz pierwszy pozwoliła sobie uwierzyć w coś, w co wcześniej nie śmiała. Jej historia miała znaczenie i to była prawda, którą próbowano pogrzebać, dopóki sam prezydent nie mógł jej dłużej ignorować. Co sądzicie? Czy tacy ukryci bohaterowie powinni mieć swoje historie opowiedziane otwarcie, czy niektóre tajemnice powinny pozostać w cieniu? Podzielcie się swoimi myślami w komentarzach.